Tak wygląda ochrona UV, którą widzi tylko specjalna kamera. Gołym okiem wydaje się, że to tylko zwykły krem. W kamerze UV widać, że tworzy prawdziwą tarczę ochronną. Ciemna warstwa to bezpieczna skóra. Bez poparzeń, bez fotostarzenia, bez przebarwień. Dlatego tak ważny jest dobry krem z filtrem UV. Nawet jeśli Twoje oczy go nie widzą, to on tam jest. Świadoma ochrona skóry to inwestycja w jej przyszłość. Zadbaj o nią profesjonalnie. Stosuj dobry krem z ochroną UVA i UVB każdego dnia. Nie zobaczysz różnicy z dnia na dzień, ale liczą się małe kroki powtarzane w nieskończoność.